Kurde, nie mogę zawiązać.
Nie? Najlepiej zawiązać jak najprościej. Super.
Na kokardkę.
No tak, staram się.
Nie wiem, jak ktoś ma brzytwę przy sobie, to niech sobie ją weźmie, a nie brzytwę. To jest szawetka, tak? I teraz tak. Ktoś, jak, jeżeli ktoś miał do czynienia, to pewnie wie, jeżeli nie, no to bardzo proszę się popatrzcie. Ona się składa z takiego tutaj cyngielka. I żeby było kobietom łatwiej, to tu jest
Mhm.
takie miejsce, gdzie można ją rozdzielić. Rozdzielamy ją w ten sposób i wysuwamy tak. To cięgno musi być zwolnione całkiem. Mhm. Tak pod kątem prostym. O, tutaj z góry.
Zobacz. To jest jakiś
No, elegancko.
Wszystkie części.
Ale masz malowy, tak?
Twarde, Dobrze masz. Mhm. Widzisz, jak zrobię tak, to masz tak samo.
Nie, do, nie dosyć.
Są żyletki do połamania i połamane. Tak wyglądają do połamania.
Trochę jak klasyczna żyletka.
Tak, jak klasyczna żyletka, tylko ją trzeba po prostu połamać, to najlepiej robić w ręczniku, żeby się tam nie pociąć za mocno.
Czyli tak jak normalnie żyletka stara była. A jeszcze lepiej w ręczniku i w papierku.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, my nie będziemy ich używać, będziemy używać tych. Palcem oczywiście nie zaostrzę, bo tak zaostrzę to słabo, żeby nam maksymalnie doszło do tych dwóch trzpieni. Tak?
Mhm.
I teraz Was poczęstuję żyletkami.
Tutaj, proszę bardzo.
Poczęstuję Was żyletkami i niech każdy sobie to spróbuje założyć. No tak, tak.
Ty, gdzie ta żyletka?
Tu nie ma różnicy, tak czy tak.
Elegancko nagraliśmy.
Masz to?
Tu na tych dwóch, tak?
Tak.
Czyli popatrz.
No zobacz, kurwa, jest tak mała, że jej nie widać nawet.
Gdzie te palce ty wpychasz?
Połóż, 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 połóż na płasko, o, maluszkiem,
Kobito, przestań. Przestań, bo mnie boli już tutaj.
Ale mnie boli tu.
A mnie tu i tam.
dokładnie tak. No, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Żyletki możecie sobie zostawić, poskładać brzytwy, bo po pokazie będziemy golić yy, balony.
Pokazywali, jak trzymamy
To też jest pre-shave, który stosujemy przed gorącym ręcznikiem przed goleniem. E, przy czym tak, e, tego produktu nie musimy ściągać. E, jak już golić po gorącym ręczniku, to przynajmniej żeby jest gorący pędzel,
Czekaj. Otwierasz. I tu trzymasz. Tu,
No trzymam cały czas.
może nie będzie pokazywał, bo na mój pokazie za chwilę.
tak, a tu o tak, dokładnie. O tak.
E, gorący pędzel, mocno gorący pędzel i można piach.
I tak ja robię. Nadgarstkiem.
Ale żeby ten pędzel był gorący.
No to dobrze.
Nie.
Dla ciebie?
Tak.
Najlepiej. Dobra. No, za, załatwiamy.
Takie nie za duże, co?
Taki wiesz. Żeby były miarowe. O kurwa, ten to wyszczeli.
Pod kolor koszulki masz.
No. Jest. I stringi ten.
Możesz ty.
Nie za mocno?
Nie.
Czekaj, czekaj, zaraz go położę.
A właśnie.
Podnosimy fotel.
Kamera. Bo on będzie kładziony.
Wkładamy, wkładamy zagłówek. Kładziemy fotel. Przygotujemy taki flizelinowy ten ręcznik. Dlaczego?
Bo będziemy brzytwę
Będziemy wycierać brzytwę. Cały zarost dobrze smarujemy.
Jak wszyscy na mnie patrzą.
Pamiętaj, jesteś elegancki.
Składamy jedna trzecia. Przyzwyczajamy modela. Nie za gorąco.
Nie.
Na usta, pod nos. W tym momencie uzbrajamy brzytwę. Ja mam trochę inną brzytwę. Zakładamy rękawiczki.
Ale nie wiem, czy mogę mówić.
Teraz tak, podczas golenia chyba nie.
A,
Chirurga. Dobra, mam już w gorącej wodzie zmoczony pędzel. Przygotowany. Spieniamy. I spieniamy cały zarost, żeby posmarować nad ustami wąs. Przyciskamy w taki sposób. Kładziemy na stronę. I takie ruchy pod kątem czterdzieści, trzydzieści pięć czterdzieści pięć. Naciągamy skórę. Maksymalnie staramy się naciągnąć skórę.
Profesjonalnie, co? Jest czas na pracę? Jest czas na pracę. Chcesz potrzymać dzyndzelek?
Nie mam rąk.
Trzymaj za dzyndzel.
Co mi kleisz?
Paznokieć by został, no.
Nie, paznokieć tak sto czterdzieści złotych nie kosztował.
A nie było damskich?
Co?
Nie było damskich?
Taki nóż?
Nie, paznokcie.
Czas na pranie.
Tak, to zimny, możesz nie wkładać. Wkładamy już na pół. Jako serwis lubię zmiękczyć najpierw skórę. Dobrze było?
To teraz
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Zapraszam. W taki sposób smarujemy balon. Nie cały balon, wystarczy takiego kawałku. Jak e, utrzymanie brzytwy, tak? Łapamy w taki sposób brzytwę. Otwieramy. Tu mały palec. I w taki sposób trzymamy brzytwę. Naciągamy i staramy się tymi małymi ruchami i po kolei tak.
Czyli ten mały podtrzymuje tu.
Tak. O, żeby była stabilizacja brzytwy i lecimy sobie w dół.
Dobra, czy bierzemy sobie jakiś ten ręcznik, żeby sobie wycierać?
Ja wam zaraz dam ręczniczki.
Stresujesz mnie tą kamerą jak
<laughs> Udawaj, że mnie nie ma. Ja liczę na to, że komuś pęknie, tak jak będę stał, wiesz? Nie wiem, czy cię wspieram tym, że liczę na ciebie.
No właśnie
<laughs> Powiedz, że robisz to specjalnie, niech trzaśnie i będzie spokój.
To specjalnie jak pierdolnie, nie?
Cause you're in my head. Cause you're in my... I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know.
Run your fingers down me slow, 'cause you're in my head.
Pęk, komuś musi pękć.
Nie masz większych powodów do stresu niż golenie balonu.
Dopóki nikomu balon nie pęknie, będę musiał tu z wami pracować. Niech to będzie koniec. Stresuj się, to tylko ja.
Jasne, na YouTubie.
Komu jeszcze nie pękł? Niedobrze, niedobrze.
Czekasz na to.
<laughs> Może to będzie ten moment.
Teraz mnie pewnie zestresujesz i pęknie.
<laughs> Oby, oby. Puf. <laughs> Komuś by mógł.
Nie ma chętnych, żeby strzeliło?
Nie ma chętnych, żeby strzelił. Wszyscy są zbyt dobrzy, no.
Mi też się strzeli.
Stresuj się. Tylko balon. Gorzej jakbyś nas strzygła.
Jakbym was strzygła, to wy byście się stresowali, nie ja.
No. Widzę, że dziecko strzyżesz.
Brodate dziecko.
Zero presji.
Zrób jedną część, później sobie zrób drugą część.
W tym Squid Game, nie?
Dokładnie tak. To moje parasolki wychodzą jak grzybki.
Ale jak pęknę, to będę, że ja pęknąłem na YouTubie i co?
Nie, nie, to będzie, że specjalnie. <laughs>
Tak, na, napiszesz pod spodem, to było specjalnie.
To było specjalnie, a później co? Stary zobaczy i powie, kurwa synu, ale ty idiota jesteś.
Jak zaczęła się twoja przygoda z barberingiem?
No powiem tak, moja przygoda rozpoczęła się od piętnastu lat. Trafiłem do zawodówki, spróbowałem to. Bardzo mi podobała się praca na nożyczkach. Trafiłem do takiej zawodówki damsko-męskiej, fry-, fryzjerstwo damsko-męskie. No i pierwsza moja oferta, obciąłem przyjaciela w piętnaście lat, ale miałem takie e, zamiary, mama moja frygała, dziadek tam to coś spróbował. Po obcięciu pierwszego kumpela i później poszło. Drugi, trzeci i tak przez całe życie.
Wybrałeś kierunek barbera. Dlaczego nie zostanie przy tym damsko-męski? Bardzo różni się cięcie damskie od męskiego?
No różni się tak. Różne długości, damsko fryzjerstwo to bardziej tam bardzo pomieszane z farbowaniem, długie włosy. Co mi nie podobało się na przykład w damskim fryzjerstwie, mniej zadowolonych.
Aha, rozumiem.
Cały czas dziewczyny coś chcą tego, czego sami nie rozumią, co chcą.
Czyli w skrócie dużo ciężej jest obcinać kobietę niż mężczyznę.
No jeśli technicznie poznajesz te wszyscy, e, wszystkie techniki, e, masz już doświadczenie, to nie jest tak ciężej.
Mhm.
Ciężko powiedzieć, że jest ciężej, ale właśnie to po prostu bardziej psychicznie.
Jasne.
Ciężej psychicznie.
A jak to się stało, że trafiłeś tutaj, do tej warszawskiej szkoły barberingu?
Jak trafiłem do szkoły barberingu, nabrałem już tyle świadomości i tyle doświadczenia w obcinaniu włosów.
Mhm.
I już szukałem, wiesz, jak podzielić się swoimi wiedzy.
Jasne. Co, jesteś zadowolony z tej swojej pracy? Cieszysz się, że możesz tą wiedzę przekazywać dalej?
Bardzo, bardzo się cieszę z tego, że tak, że mogę wpuścić w świat swoją wiedzę. I chcę zrobić to jak najlepiej.
Super. Myślisz, że masz dobry kontakt z kursantami? Kursanci cię lubią? Czy raczej się ciebie boją?
No mi się, mi, mi się wydaje, że na początku tak, się boją, <laughs> a pod koniec już widać, że lubią, już lubią, dużo pytań.
No.
Technicznie mogę e, odpowiedzieć na każde pytanie, nie ma takiego stresu, że coś, coś nie do końca mogę opowiedzieć.
Jaki jest twój ulubiony taki moment na kursie?
No bardziej ulubiony moment na kursie to już druga połowa praktycznej, praktycznej części tego kursu.
Dlaczego?
Dlatego, że już zaczyna kursant e, myśleć.
Mhm.
Już ma małą, ale świadomość, co on robi. Rozumie, co on robi i już łatwiej mu to przekazać.
Jasne. No i też się trochę bardziej znacie chyba, nie? Po tych dwóch tygodniach kursu ten kontakt jest...
No i właśnie, już bardziej znajomy, tak.
Tak, ten kontakt jest już lepszy. Teraz w tym czasie kursanci mają swój egzamin praktyczny. Czy on jest trudny?
No mi się wydaje, nie, tru- nie jest taki trudny, to po prostu stresujący.
To na pewno. A jak wygląda taki egzamin? Mamy część teoretyczną, prawda? I część praktyczną.
Dokładnie tak. Najpierw piszą teoretyczną część na znajomość kosmetyków, na znajomość fryzur, co robimy, e, znajomość tych e, wysokości fade'ów, cieniowanie i teoretyczna część, to co robią dokładnie w tym momencie, obcinają fryzury i robią brodę.
Mhm. Mhm. I mają jednego modela na tym egzaminie praktycznym, czy kilku?
Jednego.
Jeden model, ocena.
Dlatego, żeby sprawdzić tak, wystarczy jednego modela, każdy ma inną głowę, przez cały kurs dostali kursanci ponad czterdzieści modeli. Spróbowali różne fryzury, spróbowali, e, każdy model ma inną głowę, inny kształt głowy, głowy, inny zarost, inne włosy. E, no i mi się wydaje, że każdy, każdy potrafi zdać ten egzamin
Jeżeli się przykładał na kursie.
jak najlepiej. I właśnie, jeśli, jeśli chciał się nauczyć,
No. To się nauczy. Co chciałbyś powiedzieć osobom, które wciąż się wahają, które chcą zostać barberami?
fuck everything and because a barber.
Tak jest. No i super. No i się udało. Widzisz, nie tak trudno.